Ta.
Pięknie.
Mamy czwartą. Dobra, piąta. Co może być piąta? Miałem upadek, mobek, utonięcie, spalenie. Okej. Mm, czyli przez upadek już nie może być. Przez moby również nie może być. Kurde, mały...
Oj, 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 kończą ci się pomysły.
Nie, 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 nie. Przez piasek, o.
Dobry pomysł.
Przez piasek. Mam plan. Myk, myk.
Będzie budować się. Najszybciej będzie budować się. Szybciej od pływania w lawie będzie budowanie nad lawą, tak mi się wydaje, co nie? Chyba to jest dobry pomysł. Lecimy w takim razie. Ja od filmiku jak poszedłeś po żółwie. O ja, to też taki początek Wojanowic, taki naprawdę początek. Patrz, wpadłem do lawy. Widzisz, jakbym nie miał teraz ognioodporności, to byłoby ciężko. Ile nam zostało ognioodporności? Co ja wyrzuciłem? czterdzieści cztery sekundy. Trzeba uważać na to, żeby ona nam się nie, skończy, nie skończyła w trakcie, kiedy na przykład, nie wiem, sobie wskoczymy do lawy, nie? To byłoby nieprzyjemne. Zaraz dwadzieścia pięć tysięcy osób. Nie wiem, czy to jest możliwe, żebyśmy dobili trzydzieści tysięcy ludzi.
Artystą w całym tego słowa znaczeniu, artystą o znaczeniu międzynarodowym, ma też w swoim życiorysie piękny fragment walki o wolną Polskę. A pani właśnie taką część młodzieńczego.
Hmm? Gdy szybko potrzebuję gotówki, to wchodzę.